Tytuł: Portret Antoniego Gwoździowskiego na tle hali fabrycznej. Autor Stefan Witold Matejko. Data powstania tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy do tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty rok. Wymiary: wysokość dziewięćdziesiąt pięć centymetrów, szerokość sto dwadzieścia centymetrów. Technika: olej na płótnie. Własność Muzeum Krakowa. Portret przedstawia mężczyznę w sile wieku stojącego na tle hali fabrycznej, ujętego nieco poniżej pasa. Jego postać wypełnia około jednej trzeciej szerokości obrazu i trzy czwarte jego wysokości. Ma krótkie, jasno-brązowe włosy z grzywką zaczesaną na bok i brązowy wąsik, mocno zaznaczone łukowate brwi i nieduże uszy. Jego niebieskie oczy zwrócone są wprost na widza. Ubrany jest w granatowy płaszcz zapięty na jeden guzik. Z pomiędzy poł płaszcza wystaje koszula z wysokim białym kołnierzykiem, zawiązany niebieski krawat w drobne jasne prążki oraz kamizelka. Mężczyzna opiera się prawą ręką o znajdujące się w lewej dolnej części obrazu biurko, na którym piętrzą się różne przedmioty. Mężczyzna wspiera dłoń na opasłym, szarym tomie książki rachunkowej. Drugą rękę trzyma schowaną za plecami. Obok książki po lewej stronie znajduje się jeszcze jedna podobnej wielkości i koloru, na której leży cienki, czerwony zeszyt, a na nim również czerwone pudełeczko. Po ich lewej stronie leżą kolejne kolorowe pudełeczka, pomiędzy którymi niedbale ułożono tubki z różnokolorowymi farbami oraz ustawiono dwie butelki z rozpuszczalnikami. Tło obrazu Matejki przedstawia wnętrze hali fabrycznej. Po lewej stronie fragment ściany z trzema dużymi oknami. W pomieszczeniu stoją dwa rzędy maszyn, jedna po lewej stronie pod oknami, druga po prawej. Przestrzeń pomiędzy nimi wypełnia postać Gwoździowskiego. Maszyny są niskie i ciężkie, z dużymi zębatymi kołami po bokach i pokrętłami do ich regulacji od frontu. Od maszyn z lewej strony kompozycji idą w górę pasy napędowe. Pod sufitem, poprzez wały, przenoszą napęd bezpośrednio na maszyny po drugiej stronie hali. Przy urządzeniach stoją obsługujący je robotnicy. Mężczyźni są ubrani różnorako. Jeden posiada skórzany fartuch, inni noszą robocze kitle lub koszule. Realistyczny portret mężczyzny namalowany w ciepłej kolorystyce z akcentami czerwieni i różu wyraźnie odcina się od tła obrazu utrzymanego w chłodnej, błękitnej kolorystyce.
Autorem prezentowanego obrazu był krakowski malarz Stefan Witold Matejko, bratanek mistrza Jana Matejki. Przez lata związany z krakowskim zakładem witrażów i mozaik Stanisława Gabriela Żeleńskiego, specjalizował się głównie w malarstwie ściennym i witrażownictwie. Jego projekty do dziś zdobią liczne kościoły i klatki schodowe krakowskich kamienic. Był on także autorem obrazów olejnych, pejzaży, scen rodzajowych, a także realistycznych portretów, wśród nich Antoniego Gwoździowskiego, dyrektora krakowskiej fabryki farb i przyborów malarskich Iskra i Karmański. Fabryka produkująca farby olejne, akwarele oraz inne materiały dla artystów była jednym z największych zakładów tego typu w przedwojennej Polsce. Obraz prezentowany jest obecnie w muzealnej sali poświęconej historii krakowskiego przemysłu przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Znajdziemy tu również inne portrety przemysłowców tej epoki, wśród nich Tadeusza Epsteina, prezesa Izby Handlowo-Przemysłowej pędzla Ignacego Pinkasa, czy okolicznościową wykonaną z metalu plakietę z podobizną Adama Piaseckiego, zwanego Królem Czekolady, właściciela fabryki.